Może dlatego ci, którzy wydaje się, że już bardzo jawnie zarządzają naszym światem, tak bardzo chcą nam przekazać ich wizualizację tego, co nas oczekuje. I to jest przerażające. Wcześniej lub później do każdego, kto lubi albo nie lubi takie różne teorie, to i tak do niego to dojdzie. Wtedy przychodzi strach i przerażenie. I jeżeli coś takiego też odczuwasz, to zauważ, że mamy w sobie gen Boga. My potrafimy wizualizować i tworzyć swoją rzeczywistość. To jest niesamowicie ważne. Ty umiesz, może dlatego tak bardzo oni chcą włożyć nam w głowę ich wizję, że nie będziesz miał nic i będziesz, to ich wizja. Więc wizualizuj sobie swoją przyszłość. Wizualizuj to, co będzie. Kreujmy swój świat, który my chcemy, tak jak my go widzimy, bo to działa.